Dzień dobry kochani, chcę dzisiaj Wam powiedzieć o grubych warstwach farby. Po co w ogóle nam grubo kłaść farbę na obraz? Zastanowimy się nad tym dzisiaj. Ja Wam powiem też troszeczkę o swojej historii, o tym, co u mnie się wydarzało na obrazach. A teraz chwileczkę powiem o sobie, może mnie nie znacie. Ja nazywam się Katarzyna Kostrzeba. Jestem autorką kursów, autorką platformy malowanie szczęścia kropka p l. Na tej platformie możecie kupić kursy malowania, pejzaży. A, widzicie mniej więcej, co tworzę. Głównie pejzaże, zwierzęta, krajobrazy, lasy. Uczę przede wszystkim amatorów, dlatego że ja również jestem amatorem malowania, ale z wieloletnim stażem. Maluję od dwudziestu siedmiu lat. Dobrze. A teraz chcę Wam powiedzieć, co takiego u mnie się wydarzało podczas tworzenia i czy te warstwy były konieczne. Nie wiem, jak Wy macie. Popatrzcie sobie, czy Wy również taką drogę przeszliście jak ja. To znaczy, ja malując jakiś obraz kiedyś, kurczę, szkoda, że nie zostawiłam sobie tych obrazów tak dla siebie. Nie wiem, czy Wy tak mieliście, ale ja Wam tak ja to zobrazuję. E, malowałam i oczywiście nie, ten proces tworzenia u mnie był taki jak po grudzie. E, każda plama, każda kreska, wszystko co robiłam, nie może nie wszystko. Dużo rzeczy nie, nie, nie kładłam, dużo farb, dużo kolorów, plam nie kładłam w tym miejscu, w których powinny się znajdować. No i co to y, oznaczało? Oznaczało, że y, coraz grubiej te warstwy tam nakładałam, coraz grubiej i to wcale nie fajnie wyglądało. W pejzażu to nie było takie, wiecie, najgorsze. Gorzej jak chciałam namalować jakiś portret, albo tak, czy jakieś zwierzę, czy kwiatek, płatek róży na przykład. Ja jeżeli chciałam namalować płatek róży, to ten płatek był naprawdę taki e, bardzo y, gruby, miał takie, a on, chciałam, żeby on był delikatny. Co innego jakbym chciała namalować grubymi warstwami. Impasto, szpachlą, nie? No to wtedy ja już taką szpachlą mogłabym na, naciągnąć. Ale ja chciałam, żeby ta róża była subtelna, te płatki były subtelne i ciągle, ciągłe, ciągłe nak- nakładanie tam różnych warstw, no po prostu mi bardzo prze-, przeszkadzało. To nie był ten efekt. Ale jest taki moment w malowaniu, jak już trochę ym, wiemy, jak malować, umiemy malować, tak? To wtedy ta, te grube warstwy są naszymi sprzymierzeńcami. I ja na przykładzie obrazu z kursu Kwiaty w ogrodzie. Pokażę Wam właśnie takie elementy, co można by było tam zrobić. Nie chcę tworzyć y, oddzielnego obrazka, tylko chciałabym Wam na, na gotowym już pokazać, że na przykład można wprowadzić w obraz y, pełne y, zmiany. Y, oczywiście w tym kursie tego nie zobaczycie. Ten kurs y, Kwiaty w ogrodzie nagrałam ze dwa lata temu y, i to jest u mnie na, właśnie na platformie. Za, zapraszam serdecznie. I słuchajcie, kolory pokażę, jak nakładać, jak łączyć. W ogóle, jeżeli macie problem z łączeniem kolorów, jak sobie radzić z kolorami, to ja Wam tutaj wstawię taki link i będziecie mogli sobie pobrać taką darmową lekcję na temat kolorów, na temat dobierania kolorów według koła barw. To jest takie koło barw przekręcane. Ja Wam pokażę te koło, nie będę tutaj obrazować, a nie będę przycinała tego filmu nawet. O, e, z tego nagrania dowiecie się, jak posługiwać się takim kołem barw. Nie, bo może macie u siebie, ale nie macie pojęcia jak. Dobra, no to ja teraz za chwilę przełączę kamerę, zatrzymam sobie to i pokażę Wam, jak nakładać warstwy. Dobrze, mam tutaj ten obraz, o którym mówiłam, to jest obraz pod tytułem Kwiaty w ogrodzie i ja tutaj chciałabym, jeżeli bym chciała wprowadzić jakiekolwiek zmiany, no to właśnie e, grubymi warstwami. Dlaczego? Ponieważ e, taki e, obraz e, ta, e, akrylowy, e, akryle w ogóle, farby bardzo, one nie są kryjące i tylko wtedy, jeżeli namalujemy jakieś grubsze warstwy, po prostu możemy stworzyć coś tutaj, co chcemy. Tylko oczywiście też potrzebny jest pędzelek, ja tutaj wezmę taki okrągły i za chwileczkę Wam pokażę. No i mam tutaj takie kolorki. Jeżeli chciałabym wprowadzić tutaj odrobinę innego koloru, ja sobie tutaj taki wziąłem odcień specjalny, e, taki, taki grubszy, to jest, i tutaj mam taki różowy kolor i zamiast tej czerwieni, która tutaj jest, na przykład chciałabym namalować coś, żeby było bardziej różowe. Zobaczcie, zobaczcie, zaraz ja to przybliżę. Po prostu kładę bardzo i to bardzo grube warstwy, delikatnie. Zobaczcie. O, nie wiem, czy to widać, prawda, że one są bardzo grube. Aż takie mięsiste. Tutaj mi coś zahacza. O, prawda? Ale popatrzcie, jak to wygląda. I tak można sobie to, to po prostu y, zrobić. O. I tutaj taki mocniejszy kolor. No dobrze. I tutaj na przykład bym chciała taki mocniejszy kolor. Ale bardzo ważna rzecz. Te grube warstwy bardzo przydają się nam, jeśli malujemy e, końcóweczkę obrazu, to znaczy e, jeśli chcemy już, jesteśmy na finiszu malowania obrazu, tak? O, tak to wygląda.
O, właśnie. I mamy kolejne warstwy. Zobaczcie, jakie, jakie grube, jakie fajne. I tutaj również. Mogę troszeczkę sobie, nawet jeżeli chcę coś zmienić na tym obrazie, to właśnie mogę robić to w ten sposób, prawda? I tutaj też takie elementy mogę położyć grubsze. Jeśli chcę jakiś taki bardziej subtelny efekt, to po prostu zmieniam pędzelek na o wiele, o wiele cieńszy i też mogę sobie bardzo grube warstwy kłaść. Te farby nie są do końca kryjące, więc ja tutaj mogę, to mi się nie podoba. Powiem Wam właśnie, jeszcze to często bardzo mówię, to trzeba wytrzeć. Nie ma, i właśnie o to chodzi. To jest takie kolejna podpowiedź, to znaczy ja kiedyś usłyszałam od mentora mojego malarstwa, żeby właśnie nie brnąć w, w błędy, nie poprawiać ich bez końca, właśnie kolejną i kolejną warstwą farby, tylko po prostu ścieramy i nakładamy jeszcze raz. I zobaczcie, i teraz już powstanie to, co ja sobie tutaj wymyśliłam, prawda? No tutaj zrobię też na przykład o, krótszy, dłuższy, bardzo grubsze, bardzo grube warstwy. To jest, wiecie, to jest jeden ze sposobów, na, sposobów nakładania takiego grubszego. Oczywiście mamy wiele innych sposobów, e, innych możliwości, na przykład malowanie szpachelką. E, tak? Dobrze, i teraz co ja tutaj jeszcze mogę? I mogę tutaj sobie połączyć te dwa kolory. O, zobaczcie, do takiego warstwowego malowania możemy użyć oczywiście takie mocne kolory. O. I tutaj delikatnie możemy w niektórych miejscach też sobie nałożyć, zrobić po prostu tutaj więcej światła na tych, na tych yy, kwiatkach, jeśli, jeśli tylko chcemy, nie? O. I yy, teraz widzicie, że tak po, poprawiam obraz, który namalowałam wcześniej. No ja po prostu chciałam to pokazać już na gotowym obrazie, żebyście widzieli, o co mi chodzi. To nie znaczy, ja, że ja wszystkie obrazy poprawiam. Tutaj jeszcze delikatnie troszeczkę takiego koloru. Tak, to nie znaczy, że ja te wszystkie obrazy poprawiam. Oczywiście nie poprawiam. Z białym kolorem jest łatwiej, bo biały, zobaczcie, tutaj te te, ten biały kolor jest taki mniej, że tak powiem, on ma cieńszy, bo biel jest bardziej kryjąca, tylko też musi być po prostu taka specjalna, tak, ta, ta Ta biel to musi być lepszej jakości. Ja proponuję farbę, która się nazywa Maimeri i ja tutaj Wam ten kolor, o, znaczy ten, to Wam pokażę. Ja używam na przykład bardzo takiej bieli, tak? No i tutaj też yy, można, co jeszcze można, słuchajcie, można tutaj jeszcze te, te główki na przykład zrobić, żeby one były mocniejsze. Już ja ich nie będę poprawiać, bo to nie o to chodzi. Teraz nie będę tego ścierała, ja zostawię ten obraz, on będzie miał takie kolory, ale żeby też, no dobrze, jak już poprawiłam i tego odcienia tutaj jest niedużo, ja jednak ten odcień położę tutaj troszeczkę jeszcze w niektórych miejscach takie grubsze warstwy, wiecie, bo to ten, te, ten odcień, który tutaj położyłam, jest odrobinkę taki, odbiega od tych kolorów, które już są na obrazie i dlatego ja delikatnie jeszcze tutaj po prostu w niektórych miejscach położę o, troszeczkę takich odcieni, żeby to nie było, że kolor urwał się z choinki. Bardzo ważne jest, żeby, ten, o, żeby te kolory się trochę powtarzały tam w niektórych miejscach i to tak jest. Więc grube warstwy farby y, po, głównie potrzebujemy do tego. Jeżeli chcecie na przykład tworzyć jakieś grubsze elementy, to też zaraz Wam pokażę fajny obraz, na którym pokazałam też grubsze, grubszymi warstwami pewne efekty. Takie grubsze efekty pokazałam na takim obrazie. To jest pole owsa i zobaczcie ten owies w niektórych miejscach szczególnie widać tutaj. Tak, aż paznokciem nawet mogę to, o zobaczcie, skrobać. E, tutaj e, takie są grubsze elementy. To akurat jest obraz olejny, ale na akrylach jest zupełnie e, tak samo, więc e, tutaj nie ma z tym problemu. I tak ten obraz wygląda w całości. E, nie wiem, w którym roku go namalowałam. dwa tysiące dziewiętnasty rok. O tak wygląda, zobaczcie. I właśnie te, ten owies tak fajnie wygląda, dlatego że malowane te elementy są grubszymi warstwami. To jest bardzo, to jest bardzo pomocne. Zobaczcie, tutaj to drzewa, to wszystko jest bardzo gładziutko. Tutaj nie możecie, wy tego akurat nie widzicie, ale jest wszystko gładziutkie. Jak ja tak ręką przekładam, to naprawdę to jest gładziutko, a tutaj na dole jest wszystko praktycznie mnóstwo chropowatości. I to też jeszcze jak jest odpowiednio oświetlone, to jeszcze nadaje takiemu obrazowi naprawdę dodatkowego takiego kształtu. Ja tutaj teraz lampę przekręcam, zobaczę, na ile ona mi tutaj mnie będzie. O, widzicie? Zobaczcie, jeżeli jest od, o, odpowiednio obraz oświetlony, jak, jak pięknie widać te właśnie wypukłe elementy. I w malowaniu o to dokładnie chodzi. Nie chodzi w malowaniu o to, żeby kłaść grubo warstwę. Chociaż jeśli chcecie malować szpachelkami, tak jak na przykład tutaj ja mam namalowany ten obraz, ten obraz jest namalowany cały szpachelkami, też go tutaj oświetlę z boku, żebyście widzieli, zobaczcie, jakie grube warstwy, ale ten obraz był namalowany w całości szpachlami, ja tam nie dotykałam pędzlem, nawet oczy temu psu, po prostu stwierdziłam, że ja tu nic innego nie będę używać, tylko szpachelka, tak? E, no i w taki sposób, słuchajcie, się y, maluje. I zobaczcie, tutaj też mamy grube warstwy, też obraz malowany szpachelką, bardzo grubo kładziony, e, ale to wtedy ta grubość te, tych warstw, ta grubość tej farby ma wynikać z tego, e, z naszej inwencji twórczej, to znaczy jak my chcemy pokazać coś na obrazie. Nie z naszych błędów, chociaż na samym początku oczywiście i tych błędów nie należy się bać, bo jak tak jak Wam powiedziałam, ja również nakładałam grube warstwy zupełnie niepotrzebnie, bo ja wychodziłam z założenia, że na obrazie się tylko nakłada farby, a na zdejmowanie tej farby to tak jakbym ścierała gumką. I <laughs> wiecie, to jest naprawdę bardzo śmieszne. Z przedszkola albo ze szkoły takie było przeświadczenie, że jeżeli się gumkuje coś, to to był błąd. Wiecie, błędy kiedyś traktowaliśmy bardzo źle. Mam nadzieję, że Wy teraz wiecie, tak jak ja teraz wiem, że błędy są bardzo potrzebne i pomocne w twórczym procesie, nie tylko podczas malowania. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że spróbujecie tworzyć grubsze warstwy. Tak jak powiedziałam, to są impasto, impast, impasto, różnie to się nazywa. Spróbujecie zobaczyć, jak fajnie można nałożyć. Może ktoś będzie próbował na przykład stworzyć coś szpachelką. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, bo wtedy będziecie wiedzieć, że właśnie wrzuciłam jakiś nowy film, który na pewno pozwoli Wam nauczyć się malowania. Jeżeli spodobało Ci się to nagranie i uważasz, że treści, które tutaj publikuję, przynoszą wartość, jeśli masz ochotę, możesz mi się odwdzięczyć. Tutaj w opisie tego filmu będzie link do Buy Coffee. Dziękuję serdecznie.